Witam serdecznie, z tej strony Black w kolejnym odcinku z gry Black Ops dwa. Będziemy sobie kontynuować fabułę. W poprzednim odcinku e, doznaliśmy takiego, przynajmniej ja doznałem takiego pewnego e, szoku z racji e, tego, jak się właśnie potoczyła ta e, nasza mm, fabuła. Tak w ramach przypomnienia, w trakcie właśnie działań w Panamie zginął Mason, który został zabity i właśnie tutaj jest, jest to zaskoczenie przez swojego partnera Woodsa, który tak na dobrą sprawę nie wiedział, nie wiedział e, kogo eliminuje. Myślał, że będzie to Menendez, jednak, jednak e, sytuacja była zgoła odmienna. No ale już nie przeciągając tego wstępu, rozpocznijmy sobie kolejną misję. Standardowo rozpoczniemy sobie od wybrania broni, z którą będziemy sobie tutaj działać. Ja skłaniał się będę ku karabinkom szturmowym, oczywiście standardowo. Zobaczymy, czy mamy coś tutaj lepszego, czy w dalszym ciągu najlepszym będzie Fall. Coś mi się właśnie wydaje, że nie ulegnie zmianie. Hmm. To jest chyba zmodernizowana wersja A K czterdzieści siedem. Kurczę, może byśmy jakąś e, inną broń sobie wzięli. A spróbujemy sobie M cztery, M szesnaście, przepraszam bardzo, M szesnaście zagrać. Zobaczymy, jak ta broń będzie się sprawować. Tak też zrobimy. Wybierzemy sobie M szesnaście. Eee, zabarwienie, a niech będzie czerwone, takie niestandardowe. Celownik oczywiście, refleks, powiększony magazynek i chyba tłumik jeszcze. Trybu zmiany ognia nie za bardzo. Tłumik sobie weźmiemy, żeby, żebyśmy mieli, e, że tak powiem, komfort e, w grze takiej bardziej e, skrytej. Czy mogę wybrać jeszcze jeden karabin szturmowy? Ja zdecyduję na jakiś karabinek szturmowy, jeszcze jeden. Czy jest taka możliwość? Eee, Okej. Okay. What? M cztery mamy. Hmm.
Czy może sobie weźmy coś z nowych, tych nowszych konstrukcji. Zasięg, celność. A spróbujemy sobie postrzelać z tego karabinku. Taki sam zestawik. E... O kurczę. Skaner mikrofalowy. Ok. Damy powiększony magazynek. E... I może, i może uchwyt przedni. Mhm. No tak to wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, z tego co teraz zauważyłem, to jeśli wybierzemy broń taką bardziej już nowoczesną, ten celownik, może weźmiemy sobie ten celownik. Wybierzemy ten celownik. Jeśli wybierzemy sobie bardziej tą broń nowoczesną, no to mamy do wyboru więcej opcji tutaj, na przykład e, przykładowo w celowniku. E, tutaj jeszcze ten. Nie, no okej, dobra. Ten celownik mi się będzie, mi się wydaje, będzie najlepszym, najbardziej odpowiednim. Także to mamy załatwione. Drugą broń wsparcia. Narzędzia obowiązkowo. Eee, weźmiemy jeszcze regulowaną kolbę i, i szybki cel. Mamy, z racji tego, że mamy, że mamy mm, dwa karabinki szturmowe, tak, się byśmy, tak byśmy się zaopatrzyli. O, może zobaczymy, jak wygląda ten granat X M trzydzieści jeden. Kurczę, jakieś nowe tutaj wyposażenie jest. Hmm. Granat I M. Okej, to też się może przydać. Dobra. W takim razie rozpoczniemy sobie kolejny poziom.
What do you got?
Cel oczywiście standardowo schwytać Menendeza.
Ah, it's a piece of piss, this solarium. Oh, hell's bells to buggery. Hang on, mate. Bingo. Some tosser left the back door open. <laughs>
Menendez's network. All the country's getting fucked by the new Cold War. Wait a minute. New York, D C, the Pentagon.
Shanghai, Beijing, Hong Kong. Menendez is gonna attack America and China, taking out both superpowers at the same time. Huh. All those files have the same prefix, six one nine six one. six nineteen. Oh my God, June nineteenth, that's, that's tomorrow.
Junio diecinueve. Freedom Day. The abolition of slavery.
Son of a bitch. Give me Briggs. Admiral, the cyber attack is six nineteen, tomorrow.
We have to move on Yemen right away.
No, no, no.
No, you have to go in there, capture Menendez for interrogation.
It's a trap.
You contact Farid and the Yemeni militia. We need their help.
Admiral, it's a trap. Menendez has been playing us the whole time. If we move on Yemen, that's exactly what he wants us to do.
Now you get your team together. You got two hours.
Ciekawe, czy posłuchamy
Internal comlink established.
I copy, Harper.
rozkazu. A prawda jest taka, że,
Our blue force tracking is down. We can't I D you as friendly. So no matter what happens out there when the bullets start flying, you cannot blow your cover. Just stay cool. We'll get you through this.
że Mason, David Mason, rozgryzł Menendeza.
We're almost ready.
Zobaczymy.
We are ready.
Yes.
The Americans are coming, Farid. There is a traitor in our midst.
But how? Who?
It matters not. I am one step ahead of him.
Idziemy za Menendezem.
Cordis Die awaits you.
Falco.
They await their freedom, and they shall have it. Come, Farid. It is time. Cordis Die!
No i właśnie, przybyli Amerykanie.
We will regroup at the Citadel.
Harper! Menendez is gone. He left as soon as the shooting started.
Zmieńmy broń.
Menendez knows. I'm sure of it.
You can't be sure of that. I mean, if he knew, you'd be dead already.
He told me to meet him at the Citadel.
We can't give him a chance to dig in. Move through the city and reestablish contact.
Powiem wam, wygląda to przednio.
Farid, head south through the market. Good luck.
Ten celownik jest naprawdę dobry. Jeszcze jakby tylko automatycznie namierzał.
The Yemeni forces will establish a perimeter around the city. Remember, to the Yemeni forces, you're just another terrorist. Engage only if you have no other choice.
Cóż to za miecz. Naprawdę, strzela się przednio z tego. Używając w ogóle tego celownika. Ogromne ułatwienie. Chociaż mi się wydaje, że ten termiczny, on dawał większą precyzję tak naprawdę. Bo tutaj mi tylko oznacza te cele, ale, ale nie ma takiej dokładności. Tak czy inaczej. Fajny ten celownik, można go przetestować po prostu teraz, a na następną misję zaopatrzyć się w inne. Bo coś mi się wydaje, że teraz będziemy głównie działać sobie yy, w współczesności, bo, bo temat wygląda w ten sposób, że Woods i Mason zostali wyłączeni z działań przeciwko Menendezowi, jeśli chodzi o mm, tamtą linię czasową.
Egghead, listen to me. You stay strong, my friend, and I promise you, I'll get you through this, okay?
Yes!
Przyjąłem, Harper. Nie wiem, czy te drony są po mojej stronie. Chyba nie. To nie do końca. Zmieńmy sobie broń.
A ja, coś ten celownik szwankuje. Nie oznacza dokładnie wszystkich celów. Ale cóż. Dobra, przez ścianę dostał. To jest magazynki.
You said Menendez is headed for the Citadel.
Amunicja.
What's the quickest route out of the city?
Uh, uh, the west gate leads to a mountain path on the outskirts.
Jednak to nie amunicja. Gdzie jest ta amunicja? Tutaj.
Get there. We'll regroup when our V TOLs are in the A O.
Okej. Jesteśmy zaopatrzeni w stu procentach. Idziemy dalej. Kurczę, mam tu jeszcze te granaty właśnie. Ciekaw jestem, jak one działają, ale kurczę, nie widzę tutaj za bardzo takiej elektroniki, żebym mógł mm, w stosunku do niej użyć. Kurczę, ja tu mogę, mogę wszystkich likwidować z tego, co widzę. I swoich, i Amerykanów. Jest to bez znaczenia tak naprawdę. Kurczę, kto mnie tu strzela? Dron. Eee, zobaczymy ten granat. A, zlikwidował jednak, uszkodził. Uszkodził jednak tą elektronikę.
We're only minutes away, Farid. Just keep moving. You have to find Menendez.
Czyżby jakiś skrót?
Farid, did you locate Menendez?
Negative.
Damn it, man.
Aj, to jest mój chłop.
He must have slipped through the Yemeni lines.
Co ja narobiłem? Hm. No i jednak te narzędzia się przydają. Patrzcie, oflankowali żeśmy sobie przeciwnika całkowicie niemalże. Mamy ogromną przewagę nad nim.
Farid, I'm seeing movement in the streets below.
Okej, może zejdziemy sobie w dół.
Szybko się przeniesiemy.
Farid!
Jest i Menendez. Ale coś mi się wydaje, że on wie, że my jesteśmy...
American blood on your hands, Farid.
Of course, Menendez. We must get you to safety. We have lost too many men.
Że my jesteśmy tym kretem.
Victory is not measured by losses.
Farid, are you still with me? We're hit! We're going down!
It's measured by gain.
Damn it! Ah, fuck! I... Ah!
Here!
No i jest Harper pojmany.
You knew that I would be here. Who betrayed me?
You're wasting your time, you fucking bastard, you! You won't get shit from me! You die! Come on, is that all you got? Huh?
Farid!
Coś mi się wydaje, że Menendez się domyśla, że to ja.
Kill him.
Yeah, that's it. Kill me, Egghead!
Anything wrong, Farid?
And you! You spineless piece of shit! Getting others to do your dirty work! What kind of man are you? Huh?
Show your loyalty by following my orders, Farid.
Do it, Egghead! Do the job! Now, Do it, man!
Farid!
Come on! You don't...
No, wybrałem chyba niekorzystnie.
You betrayed us, Farid. And for what?
To those you serve, your life means nothing!
Harper! Harper, do you copy? Damn it! Something's wrong. Kraken, linebacker two, engaging enemy forces en route to Downford. Push available video of crash site to my H U D. Taking heavy fire from the rooftops!
Ciekawe, co by było, gdybym e, wybrał odwrotnie i zabił Harpera.
Kraken, we have eyes on Menendez. Moving to capture.
Jestem tego bardzo ciekaw. W ogóle jestem też ciekaw tego, co z Harperem. O, widzę, że...
Menendez! The son of a bitch is headed for the Citadel!
Arrange medevac extraction to get Harper back to the Obama.
Salazar, primary sat.
Okej, czyli...
Multiple Eagles down. Request immediate medevac. L C Sparrow.
ścigamy, ścigamy Menendeza.
Kraken, I need to assume OPCON of the drone fleet in support of capture of Menendez.
Sending codes to your display. Drones retasked to your objective.
Drone targeting control. Manual override engaged. H U D relay systems enacted.
Split up! Take the high ground!
Okej.
The whole street's a kill zone!
To szybko się poruszajmy, póki mamy... Aj. Kurczę, jednak nie da rady tak przejść. Nawet pod osłoną dronów.
Drone targeting control. Manual override engaged. H U D relay systems enacted.
Może być to ciężka przeprawa.
Split up! Take the high ground!
Nawet pod osłoną dronów. Kurczę, skąd mnie ostrzeliwują?
You take the left, I'll take the right!
Aha. Dobra, przejdziemy sobie flanką. Jak się uda. Mam nadzieję, że, że przejdziemy bez problemów. Okej.
Kraken, we believe Menendez is heading for the Citadel. Push all available assets to that grid.
Skąd oni mnie tu jeszcze ostrzeliwują?
Establish blocking positions cutting off their escape.
Noż, kurde felek, no. W większości przypadków mnie wykańczają granaty. I chyba następnym razem sobie wezmę celownik e,
Blocking positions. I need updates on Menendez's location.
Sir, enemy forces have formed a defensive perimeter around the Citadel.
termoaktywny, ten termowizyjny, termowizyjny, bo
The H V I appears to be inside the down command V TOL. We're receiving heavy fire from its minigun.
Maintain eyes on, but do not engage.
okej, szybko, szybko zmierzamy.
We need him alive.
Wracając do tego celownika, e, lepszy byłby chyba właśnie termowizyjny. Dlaczego? Dlatego, że w przypadkach, kiedy staram się zabić kogoś w zabudowaniach, celownik termowizyjny pokazywałby mi całą, e, całą postać przeciwnika. To umożliwiłoby mi strzelanie przez ściany. Tutaj nie mam niestety właśnie do końca sprecyzowanego tak celu, tak? E, mam tylko kwadracik, który określam, gdzie jest przeciwnik, a nie pokazuje mi na przykład jego głowy w sposób taki szczegółowy, tak jakby to było w przypadku celownika termowizyjnego.
Ale to nie zmienia faktu, że jest to znaczna pomoc i znaczne ułatwienie.
Enemy squad drones inbound. We are retasking your quad drones to engage.
Okej, wrogie drony.
Kraken, without the drones, we have no support to cover our advance.
We are chopping you a containment team to support.
Ja nie mogę się wspiąć.
They will fast rope insert and link up at the bridge.
Understood. Section out.
Co tutaj mamy? Jest amunicja, a nie, broń. Okej, uzupełniliśmy sobie amunicję. To to jest chyba amunicja. Tutaj się przetransportujemy. Okej. To jest też wszystko w porządku. Dobra. Także szybko zmierzamy do Cytadeli. Do Menendeza. Kurde, mogłem jeden właśnie celownik wziąć. Wziąć e, termowizyjny, a drugi ten. Myślę, że to by było znacznie mm, lepsze i bardziej
Containment team is coming down.
komfortowe, że tak powiem. Tutaj tak wrogów nie widzę. Okej. Szybko do Cytadeli. Myślę, że to bez znaczenia, w którą stronę schodami.
Sir, five-man team to cover your movement to H V T. We'll pick up rear security. Once you locate Menendez, we'll make the grab.
Kurde, ale sieczka.
Surround the V TOL.
O kurde.
Wait for the go. Moving.
Okej, udało się nam tutaj przeżyć, ale jest mnóstwo wrogów. Tutaj będziemy strzelać takim ogniem pojedynczym, powiedzmy. Okej. Przeciwnik zlikwidowany. No i jesteśmy przy tym samolocie, gdzie znajduje się Menendez.
Menendez! Secure him!
Ale coś mi się wydaje, że to też jest zaplanowane.
Thank you, David. Help me seek a new world.
To nie może być tak proste.
Byłoby zbyt proste. Okej, słuchajcie, na tym sobie zakończymy dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że w następnym odcinku dowiemy się, jak potoczy się dalsza fabuła i historia Davida Masona, a także Menendeza. Ja z tego miejsca się z wami żegnam. Zapraszam jeszcze raz na kolejny odcinek. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!